Hello, my name is Hemar. A to jest mój drive-thru in Miami. Oh yes. Zobacz, jaki piękny. Wow, chcę chip, a chipsy chcesz? Mhm, okej, dobra. Nadchodzą godziny szczytu. Co ja tu mam robić w ogóle? Co to się dzieje? Jakieś jachciki. Tragedia. Dobra. Kup dystrybutor wody za pomocą komputera. To kupmy to, to. Eee, dystrybutor wody. Koszyk. Kup. Stojak na kubeczki. Stojak na kubeczki. Stojak na kubeczki mamy w meblach, tak? Stojak na kubeczki. Kompletne zamówienie dziesięć. Misja ukończona. Co to pan... A, to pan jest, ale ma pan brudne auto. Takie do mycia. Chipsy. Chipsów nie ma, muszę ich kupić chyba. Rynek, produkty, chipsy, kup. A, to jeszcze trzeba rozpakować. Ebrać. Otwórz pudełko. Ustawimy to. To też trzeba wziąć. Tu mamy stojak na wodę. A jak się obraca? No, Q, Q, E, ok. Jak zrobić? No dobra, to jest chyba oczywiste. Dobra, co to mamy? Chipsiki. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I co mam tu zrobić? Rzuć. Ok, trzy razy chipsy. Chipsy, chipsy, chipsy. Płacimy. Jezus, weź to zejdź z tego. Dawaj hajs.
pięćdziesiąt dolarów? Wow. czterdzieści pięć i pięćdziesiąt groszy. I confirm spacja. Dobra, i teraz chcę wziąć tak. Back. Place product. A jak mam go wziąć? Take, add. Put order in the back. Aha, w ten sposób. Czyli E bierzemy i wkładamy. Ok. Send jest T. Wziął to? Siupman, ale czemu się mi się język zmienił? Może jaka tragedia ta gierka jest. Hmm. Co mam tutaj zrobić? Dubaj czekoladę. No to tak ja szybko zbankrutuję. Chipsy mam, water trzy razy. A kubki? Jeszcze jakieś kubki by się przydały. A, pojechał sobie. No to nieźle. Gdzie to jest? Rzuć. Chipsy i woda. Chipsy. Raz, dwa, trzy. I woda. Raz, dwa. Karta. A ile tam? A, osiem, zero, osiem. Dobra. Aha, czyli w ten sposób. Dobra. Czekaj, to najpierw kubki. Zapakujemy tu. Umieść produkt. Rzuć. Rzuć. To też puste. Dobra. Śmietnik. Czyli tak, chipsy i woda. Czyli muszę tak wziąć, nalać.
A wszystko po D jest. Wziąć, postawić. Tłumaczenie, tragedia po prostu, co tu się dzieje. I teraz brać. A w ten sposób, dobra. Chipsy, one man, chipsy, proszę bardzo. Dobra, chyba już wiem, o co tu chodzi. siedem, osiem, pięćdziesiąt groszy. Spacja. Proszę. Dwie kanapki, jedna babeczka. Dwie kanapki i babeczka. Zero, a dwadzieścia pięć centów. Dobra, i teraz e, kanapki nie mam. Muszę kupić. I babeczki muszę kupić. Czekamy na dostawę. Where is dostawa? To? Nie, to są kubki. Ło, jakie ciemność nastała od razu. Ho, ho. Gdzie jest dostawa? Halo. Czy, czy z tego wypada? Aha, to z tego. I ląduje. Dobra, najpierw damy tutaj. I kanapeczki damy tutaj. Dobra. I tu miały być dwie kanapki. I babeczka, babeczka. Weź to, pyk. Tak, szczęśliwy. Chipsy, kanapka. Chipsy, kanapka. Dawaj hajs. Reszta pięćdziesiąt groszy. Proszę. O, teraz będzie szybciej. Ostatnie chipsy w sezonie. I kanapeczka. No, to jest kwestia nauczyć się tego. Hej ty, daj mi dwie kanapki, dubajską czekoladę i chipsy. Dwie kanapki, dubajska czekolada i dwa razy chipsy.
Dawaj kasę. trzydzieści jeden dolarów. Proszę bardzo. Tylko tak, muszę sobie chipsy zamówić. Chipsy, chipsy. I teraz tak, dwie kanapeczki. E jest bierz, ale tu trzeba przełączać pod klawiszami, żeby dostać się do tego naszego menu podręcznego. To jest tragedia. Czekolada. I czekamy na dostawę. Te kartony to chyba tu się wkłada, nie? Tak. Dobra, dawaj. Chipsy, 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 chipsy. A, że tak, w ten sposób. No dobra. E, I dwa razy chipsy. Czemu to nie przekłada od razu samo? Tragedia. Proszę bardzo. Dwie babeczki. A, kończymy dzień. Znaczy ja muszę najechać na... Nie mogę się ruszyć. A, super. O, teraz ruszyło dopiero. Closed, zamknięte. A, zamknięte, dobra. Okej, naciśnij. Nie ma zysku. Świe... Boże, jak tłumaczenie to jest jakaś tragedia w tej gierce. Święcenie. Cokolwiek to znaczy. Dostarczonych pięć. No to się nie, nie poczytałem sobie, dobra. Może tu będę miał coś. Dostawca, bank, rynek. A tu co to jest? Kup. Umowa produktowa. Aha, czyli to będę mógł dokupić sobie. Zmień nazwę sklepu, czyli tutaj. Aktualizacja. Czy jakiś upgrade pewnie. Dostosuj. A to jest tutaj. Płatności. Rynek. Tu są jakieś meble, które pewnie się później przydadzą. Tutaj zakupy. Czekaj, pokaż mi to zakupy. Czy ja coś tu potrzebuję? Nie na razie. Dobra, a jakbym chciał otworzyć sklep? Czy, czy jak to jest? Open. Aha, <laughs> to robi się dzień od razu. O Jezu, o Jezu. Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi w tej gierce. O, to można, a to nie można wyjść? A tędy wyjść? Można, ale czad.
Dobra, zobaczmy, o co tu chodzi. A, tu już nie można podejść w tą stronę. Na jacht, dajcie mi jacht. Czyli tu nic ciekawego nie ma. Może jednak da się wyjść. A nie może skakać nawet. A tu mogę iść. Okej. Idę. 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 I? Idę dalej. Co, koniec? A, czekaj, a może tu dojdziemy? Też nie. Dobra. A tędy? O, tędy wyjdę. <gasps> Jestem na drodze. <laughs> O Jezu. <laughs> Co jakaś... O. Co to w ogóle ma być? No dobra, zobaczmy, jak już tu psujemy gierkę. A, to już jest koniec, dobra. Jechaliśmy do miasta. Jakieś budyneczki. O, to już jest koniec, dobra. Wall jest. Tu można wejść? Nie. Tu też nie. No dobra, zobaczmy, co jest dalej. Zobaczymy, gdzie nas to prowadzi. Jak daleko możemy tutaj dojść. Okej. Weszliśmy chyba poza mapę. Udało się, nie? Tutaj. Nie, to jest koniec. Dobra, a tu? Tutaj też koniec. O, czyli jest zabezpieczone jednak. No dobra, zobaczmy. Ogólnie to, że nas... Czy jesteśmy w pracy, czy nas nie ma, i tak nie ma to znaczenia. Co prawda gra ma wersję zero trzydzieści dwa, czyli jeszcze dużo przed nią, żeby cokolwiek tu zrobić, ale ogólnie jest tragedia.
Dobra, czyli to jest w boksie wszystko. Ok. Autostrada, można przenikać. Nawet nie da, nie da się nią pójść. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. A, czyli tu są budynki, ale pozamykane. Chyba. Okej. Um, dobra, co tu jeszcze jest? Stojak na rowery. Tu mamy jakiś hotel, do którego nie da się wejść. Chyba. A może? Takie puste? No chyba, że on będzie ciąg dalszy tutaj. Nie, to jest pusto, dobra. A muszę teraz stąd wyjść jeszcze. No jesteśmy. Czyli tutaj nic więcej nie ma. Jakieś ludzie chodzą, ale chodzą tylko tu w granicach tego miasta. Tu jakieś pole namiotowe. I tyle, koniec. Dobry. No dobra, posprzedawajmy. Roz-, rozkręćmy tą grę trochę, bo tu widzę, że nic więcej nie będzie. Kanapeczka, proszę bardzo. Pyk, pyk. Płacimy. Kanapeczka. Proszę. Co dla pana? Trzy kanapeczki, proszę bardzo. Gotóweczka. Pięć dolków. Pyk. Yy, nie mam tyle kanapeczek. Yy. Kanapeczki, kanapeczki. Czekamy na dostawę. Tutaj tą kanapeczkę sobie rzucimy. Gdzie to auto? Zaraz się sklep zamknie. Jedzie. Jedzie, jedzie. Biorę takie spadające kartony.
Dobra. Proszę bardzo. Tu dwie dubajskie czekoladki, proszę bardzo. Czy ja mam wpływ na ceny? Chyba nie mam. Dwie dubajskie czekoladki. Muzyka też mogłaby się zmieniać czasami. Dubajska czekolada. Dubajska czekolada to weźmiemy, zapakujemy już. Aha, czyli muszę zrobić dziesięć zamówień, żeby coś tutaj dalej pójść. No dawaj, dawaj. Pyk. Pyk, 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 pyk. Proszę bardzo. Tutaj dwie babeczki. Jest. Grill z hot dogami. Sugeruję zakup maszyny. Bab chipsy i babeczki. Dobra, a czyli to można sobie wybierać. Chipsy, babeczki, płać. Eee, cztery dwadzieścia pięć. Chips. Babeczka. Gdzie on pojechał? Halo? Bez sensu, no dobra. Dobra, mamy zamknięty sklep. Musimy kupić lodówkę. Ewentualnie inaczej. Dobra, czekaj, lodówka. Rynek, maszyny. Napoje, ekspres. Grill z hot dogami. Meble. Lodówka A, sto dolarów. No drogo strasznie.
Też tak rzuci kartonem? Tylko dużym. Panie, to lodówa jest. Wow, ale duża lodówka. Czyli ten bar jest cały dla mnie. Dobra. Eee, czekaj, czekaj, czekaj. Aha, czyli nie mogę brać. Nie, muszę ją. O cholera. A, to jest E, obraca się. Dobra, pyk. Lodóweczka. Dobra, ogólnie gra, tragedia jest jakaś. Tragicznie to wygląda. Chyba ja czegoś nie widzę tutaj, że coś tutaj wspaniałego w tej grze jest. Zrobiona na jakichś tanich asetach. I nic tu więcej chyba nie wymyślimy. To gra podpowiada, co kupywać, ale to nie wiem, czy to ma jakiś sens większy. Bo na przykład kupiliśmy sobie lodówkę nie wiadomo po co. Byśmy musieli teraz pewnie zrobić yy, jakieś napoje. A nie mamy takiej opcji. Więc tragedia, dobra. Yy, na razie to wszystko. Będziemy czekać na jakiś update. Bo to musi się zmienić, chociażby ta muzyka, która w kółko leci ta sama. Jest jakiś tutaj zalążek gry, ale to jest wszystko, co, co, co ta gra oferuje. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. No i tyle. No i widzimy się w kolejnym odcinku.